Jego comiesięczna kwota ZUS obniżyła się do kwoty dziewięćset trzydzieści sześć złotych, co w skali roku daje oszczędności na ponad sześć tysięcy złotych. Po ostatnim filmie dotyczącym refundacji składek ZUS dla firm jednoosobowych zgłosił się do mnie przedsiębiorca, który prowadzi firmę już od ponad dwóch lat i choruje na astmę. Dopiero po obejrzeniu mojego filmu dowiedział się, że może obniżyć sobie składki ZUS, ponieważ w związku z astmą posiada orzeczenie. Do tej pory nie wiedział, że ten dokument może mu się do czegoś przydać. W tym przypadku jak najbardziej może się przydać. Pan Adam dzięki temu zyska comiesięczną refundację składek emerytalno-rentowych ZUS. W jego przypadku jest to sześćdziesiąt procent refundacji, ponieważ posiada orzeczenie o umiarkowanym stopniu. Jak to wygląda kwotowo? Pokażę Wam krótką kalkulację. Pan Adam dotychczas co miesiąc odprowadza pełny ZUS w kwocie ponad tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych. Dzięki temu, że posiada orzeczenie o stopniu umiarkowanym, jego comiesięczna kwota ZUS obniżyła się do kwoty dziewięćset trzydzieści sześć złotych, co w skali roku daje oszczędności na ponad sześć tysięcy złotych. Padło też pytanie, czy jak pan Adam wcześniej nie starał się o refundację składek ZUS, to czy teraz może ją otrzymać? Tak, w każdej chwili możesz postarać się o refundację składek, nawet jeżeli przypomnisz sobie o tym, że posiadasz taki dokument. A powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Mam też kilku klientów, którzy prowadzą jednoosobowe firmy i chorują lub przebyli choroby takie jak choroby serca, tarczycy, astma, choroby onkologiczne, cukrzyca, nadciśnienie lub otyłość, depresja, padaczka, stwardnienie rozsiane, wady narządu ruchu, wzroku, słuchu, mowy, choroby kobiece. Złożyli dokumenty do odpowiednich instytucji i w związku ze swoją chorobą otrzymali orzeczenia, co pozwoliło im zmniejszyć comiesięczne składki ZUS praktycznie na stałe. Zapytacie, co wtedy, gdy choruję na przykład na jedną z wymienionych chorób? Czy otrzymam refundację? Tak, ale tylko wtedy, gdy postarasz się o dokument potwierdzający dane schorzenie. Jak go otrzymać? Szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka a v myślnik kancelaria kropka p l w zakładce Orzekanie. Jeżeli zmagasz się z jakąś chorobą i masz dylemat, czy kwalifikuje się ona do orzeczenia, to zadzwoń lub napisz do mnie. Odpowiem na każde Twoje pytanie i pomogę w przejściu całej procedury. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.